Zaraz, winda. Jak ona prowadzi tam, gdzie myślę, że prowadzi, to... Nie wiem. Tak, prowadzi tu niestety. Fajnie. Spoko, że tam nie ma przejścia w ogóle. Kurde, jest tutaj ten jaszczur. Idź dalej, debilu. Jak tutaj, jak tu przyjdziesz, no wtedy to mnie wkurzysz. Ja pierdzielę, idzie tutaj. Idziesz bliżej, czy... Okej. Kurde, bo on mnie słyszy, jak ja idę. Dlatego się zatrzymuje, debil. Przestraszyłem się tego. Cały czas słyszę, jak chodzę.
Hey, who's there?
Hey, who's there?
Hey, who's there?
Idź dalej.
What the hell are you?
Idziesz dalej? Czy tak średnio?
What the hell are you? What the hell are you?
Co tam jest napisane? Sektor jeden?
What the hell are you?
What the hell are you? What the hell are you? Cały czas to samo.
What the hell are
No i znowu to samo, no nie wierzę.
Hey, who's there?
Kurde, on tu cały czas jest. Niech się ogarnie. Idź, idź, idź.
Are you okay? Hey, who's there?
Show yourself.
Who the hell is that?
Okej, tu już jest inny typ.
Dobra, to zapisać, no chyba zapiszę tu grę. Dobra, zapiszę, żeby nie było.
Show yourself.
Bo on jest tu dosłownie, za rogiem.
Show yourself.
Nie. Nie pokażę ci się. Ej, dobra, bo ja nie wiem, czy on skręcił. Nie, poszedł tam dalej.
Who's there?
Chociaż się wrócił. Idź, idź, idź dalej, idź dalej.
Show yourself. Who's there?
Możesz iść dalej?
Show yourself.
Widzę twoją nogę.
Researcher talk to me.
Who's there?
Dobra, niech teraz sobie przejdzie dalej.
Who the hell is there?
Mogę? Please.
Show yourself.
Kurde. Muszę najpierw chyba dwójkę otworzyć.
Who's there? Who's there?
No nie wierzę, że tutaj. O nie, jaszczury się zresetowały. Ej, ała.
God, it's just somebody else.
Yeah, it is.
Anyone down here?
Come on out, you guys. Stop hiding. It's just somebody else.
Przestraszyłem się, że mnie zobaczył, dlatego taka muzyka się odpaliła.
Are you injured?
Ja pierniczę, no.
Anyone down here?
Ej, no nie mam teraz gdzie iść, kurde. Jak teraz zapiszę grę, to jest szansa, że jak się tu odrodzę... Yy, ile mam miejsca w ekwipunku? Zero, totalnie. Mogę wywalić ten hełm.
Oh, thank It's just somebody else.
Mogę teraz zapisać grę, e, wziąć e, rzecz, która tam jest, bo wiem, co tam jest. I od razu uciec do drugiej windy, która jest po drugiej stronie. Mogę tak spróbować zrobić. Dobra, robimy to.
Oh, thank God. It's just somebody else.
To jest to? Kurde, to nie to. Tego szukałem. Dobra, to tak, to wywalam.
Oh, there you are. Oh, thank God. It's just somebody else. Oh, thank God.
Run!
It's just somebody else.
Run! Uff. Okej. Let's go, mamy rękę. O, coś tu się stało niefajnego. I tu jest znowu heavy containment. Tak, to jest heavy. Eee, mogę wrócić od razu, albo przypomnij, znaczy zobaczyć, nie przypomnieć, tylko zobaczyć, gdzie jestem dokładnie. Ja jestem w jakiejś totalnie nowej lokacji. Co jest grane? E, co z tymi światłami? There is something strange going on here. Tu jest wejście do tej sali, ale nie wiem, kurde. Teatrzyk nam dali darmowy. Że znowu coś tutaj wyszło.
Jakieś demony? O kurde. Ale się muzyka załączyła. O, zabiły ją. Dobra, idę dalej. Nie wiem, zgaduję, że chcieli mnie tam zwabić do środka. A, tu jestem, to ja tu nie byłem faktycznie. Serio, debilu? Musisz tutaj być? Eee!
I can assure you, my cure is most effective.
Kurde. Okej, czyli jak teraz jestem, to on jest w... Znaczy jest w tym samym miejscu, ale jest trochę inaczej ustawiony. Możesz? Będzie teraz to coś? E, karta, proszę. Kurde, no nie. Nie wiem. O nie. Gdzie ja znajdę kod teraz na to? Ja nie mogę się tam wrócić, no. I am the cure.
There's no need to hide. I'm here to help.
To jest S C P. To mogę niby założyć, ale nie wiem. Musiałem to. O. Okej.
Panie doktorze. Nie ma pana tu? Nie ma. Ech, ech. Maszyna.
I can see in your lungs.
Nie! Nie! Szybko! Oh. Wszystko, kurde. Nie, nie możesz tego otworzyć. Prawda? Nie możesz. Dobra. Hmm. Playing card wyszedł.
I sense the disease in you.
D, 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 no. Nie możesz tu wejść. Nic mi nie zrobisz. Co mi zrobisz? Mam to. Nic mi nie zrobisz. Ale martwi mnie, że powstał playing card. I nie wiem, czy nie będę musiał zwracać save'a w tym momencie. Bo z jakiegoś powodu karta się nie zamienia na kolejną, więc... No nie wiem. Kurde, on tu będzie przychodzić cały czas teraz. Spoko.
Aż kurde!
Is most effective.
Dobra, ale... On jest głupi. No nie! Kurde! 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 Nie mogę wejść do tego pokoju walonego. Twój stary.